Dalej, ale jest element, który tak specjalnie w okresie P R L nie był wykorzystywany. Ta impreza masowa, przejazd ulicą Piotrkowską odkrytym autem, brakuje jeszcze piszczącego tłumu, gwiazda. Niewątpliwie była to gwiazda tamtego czasu.
Łódź poprzez wieki. Rozmowy jak przy kawie. Ja się nazywam Justyna Tomaszewska i razem z wydawnictwem Uniwersytetu Łódzkiego zapraszam do wysłuchania kolejnych odcinków podcastu Łódź poprzez wieki. Rozmowy jak przy kawie. Podcast towarzyszy wydaniu monografii miasta z okazji sześćsetlecia urodzin Łodzi. W kolejnych odcinkach moi goście i gościnie opowiedzą o Łodzi po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Zapraszamy do słuchania. Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku podcastu Łódź poprzez wieki. Rozmowy jak przy kawie. Dzisiaj naszym gościem jest profesor Krzysztof Lesiakowski, redaktor czwartego tomu monografii. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani.
Witamy serdecznie, dziękujemy za przyjęcie zaproszenia. Nasza rozmowa jest ostatnia, jest już lipiec, za chwilę będzie premiera kolejnego tomu monografii Łodzi. Zaprosimy Państwa, proszę, żeby słuchać do końca, bo na końcu będzie informacja bardzo ważna, kiedy, kiedy się spotkamy na tej premierze. Panie profesorze, pan jest nie tylko redaktorem, ale także autorem jednego z ważnych rozdziałów w monografii Łodzi. Dwóch nawet, no pewnie dwóch. O czym pan pisał?
Pisałem o życiu politycznym w okresie bezpośrednio powojennym, czyli tamten czterdzieści pięć do czterdzieści osiem i później o latach gomułkowskich i gierkowskich, czyli dłuższy okres, tak umownie od przełomu pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt siedem, no do roku osiemdziesiątego, ale już bez Solidarności, bo to pisał kolejny autor.
Ten czwarty tom monografii to jest przecież kawał historii Łodzi tak naprawdę, który obejmuje też wielkie zmiany w Łodzi. Jak to było w tym okresie, o którym pan pisał? Bo wiemy, że to są też te lata bardzo trudne dla miasta, kiedy podnosi się po drugiej wojnie światowej, ale też czasy trudne dla zwykłego takiego robotnika w fabryce. Wiemy, że wtedy już fabryki pracowały. Jak wyglądały zmiany po wojnie dla takiego przeciętnego mieszkańca Łodzi?
Ekspresowo to będzie pewnie trudno na to odpowiedzieć. Nie ulega wątpliwości, że wielkie zmiany siłą rzeczy wojna musiała przynieść. Pierwsze lata to, to jest rekonstrukcja miasta, wprowadzanie tego miasta na nowe tory, jeśli chodzi o no, ten układ polityczny, kto tutaj rządził, jak rządził. No a ten drugi czas, o którym pisałem, czyli ten okres gomułkowsko-gierkowski, no to jest też czas, który zawierał sobie, w sobie istotne zmiany, bo najpierw jest jakby odejście od stalinizmu. Wszyscy Polacy, ale łodzianie także w różnych sferach życia, no dostają pewien oddech. No można po prostu więcej, na więcej sobie pozwolić, choćby w sferze kultury, w sferze nauki, ale będzie się powoli też zmieniać to życie gospodarcze. Będą następowały Przemiany, jeśli tutaj chodzi o tą strukturę gospodarki w, w mieście. Już nie tylko przemysł stricte taki włókienniczy, ale no, powoli się rysują nowe zjawiska, jeśli chodzi o przemysł na przykład elektro, elektrotechniczny. Tutaj choćby takim ważnym wydarzeniem, no to jest w latach sześćdziesiątych ta fabryka Elta, no a później lata gierkowskie, no to w pierwszej połowie tej dekady lat siedemdziesiątych to można powiedzieć spory optymizm, także wśród łodzian sporo ważnych inwestycji. Znowuż w różnych sferach, ta, która bardzo doskwierała łodzianom w przemyśle. Mamy modernizację wielu zakładów, dość daleko idącą, ale też budowę nowych. No niestety ten, ten czas taki, można powiedzieć, jakiej nadziei, tak, no nie trwał krótko, bo już od połowy lat siedemdziesiątych będą się rysowały problemy z finansowaniem już rozpoczętych inwestycji. To wszystko będzie też rzutowało na nastroje społeczne, na poziom życia, no bo te inwestycje, które były wcześniej, to one miały bardziej taki charakter punktowy. Modernizowano konkretny zakład, konkretny wydział, wprowadzano jakieś nowe maszyny, które niekoniecznie w starej fabryce się musiały spra- sprawdzać, więc na pewno tych przemian w, w Łodzi, czy bezpośrednio po wojnie, czy w tym okresie, no można powiedzieć, dwudziestopięciolecia Gomułkowsko-Gierkowskiego, było bardzo dużo, miasto się zmieniało, choć no może nie tak, jakby sobie życzyli mieszkańcy. Nie?
A co wtedy powstawało?
Publikowane, tu tylko dodam, publikowane w książce zdjęcia na przykład pokazują tą e, zmianę.
A co wtedy powstawało? Bo wiemy, że to jest też dynamiczny czas rozwoju Łodzi. Mamy ten tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok, czyli tysiąclecie państwa polskiego. W Łodzi też no, hucznie obchodzono.
Tak, no to, to jest taki moment, można powiedzieć, finałowy. Władze państwowe swój plan uczczenia tysiąclecia powstania państwa polskiego rozpoczynały już w końcu lat pięćdziesiątych. To był plan równoległy do tego, co ro- robił Kościół, bo Kościół też, no to już można powiedzieć, jeszcze w latach czterdziestych, w końcu lat czterdziestych rodził się ten plan przygotowania obchodów milenijnych. I tutaj mamy właśnie taką rywalizację między tymi obchodami kościelnymi i państwowymi. I rok sześćdziesiąty szósty to jest, jeśli chodzi o obchody państwowe, no właśnie taki finałowy. Jeśli chodzi o Kościół, to bardziej sześćdziesiąty siódmy czerwiec sześćdziesiątego siódmego roku. No i działania związane z sześćdziesiątym szóstym rokiem, te państwowe, znów wielokierunkowe. Jeśli mówimy o tysiącleciu państwa polskiego, to siłą rzeczy no, z wykorzystaniem potencjału łódzkiej, nie wiem, historii, łódzkiej archeologii, Łódzkiego Muzealnictwa, więc rozmaite przedsięwzięcia, czy to takie archeologiczne prace, prace w terenie, wystawiennicze w, w muzeach, nie wiem, tysiąc lat monety polskiej na przykład, konferencje naukowe, nowe publikacje jakieś rocznicowe. W to wszystko też się wpisywały dzieje Łodzi. Próbowały tamte władze kłaść też nacisk na pokazywanie dziejów Łodzi tej powojennej, tej, tej już rządzonej przez właśnie komunistów i ich sojuszników, więc, więc powstała chociażby taka niewielka książka na, na, na dwudziestolecie Łodzi, nazwijmy to umownie w P R L, więc tego rodzaju przedsięwzięć rzecz jasna nie brakowało, ale odbywały się też rozmaite imprezy masowe, po których dzisiaj ślad nie, nie pozostał, ale jakieś imprezy sportowe, rajdy.
No chyba halę sportową.
Hala sportowa powstała wcześniej. Hala sportowa powstała już w latach pięćdziesiątych, żebym się nie pomylił, w pięćdziesiątym ósmym roku. Także tu mogę powiedzieć na marginesie, nie dotyczy to Łodzi, to by dotyczyło całej Polski, ale tego sześćdziesiątego szóstego roku, jeśli chodzi o wielkie imprezy, to był pomysł, żeby zaprosić jakąś dużą grupę muzyczną z zachodu, a wtedy naprawdę w, w sześćdziesiątym szóstym roku duża grupa muzyczna to byłaby czwórka z, z Liverpoolu, ale niestety to nie doszło do, do skutku. Planowano sprowadzić chociażby, żeby jakąś imprezę sportową, no, któryś z uznanych zachodnich klubów sportowych, tam była mowa, jeśli dobrze pamiętam, o Manchesterze City, to też nie doszło do skutku, ale zmieniano program telewizyjny, żeby był atrakcyjniejszy. A to jest właśnie czas, kiedy telewizja cieszyła się no, ogromnym zainteresowaniem. I nie wiem, jeśli mi wolno o tym mówić, to chciałbym wspomnieć o tych polskich serialach, które wtedy były i one budziły wielkie zainteresowanie w Łodzi. W czerwcu sześćdziesiątego siódmego roku przyjechała do Łodzi właśnie w ramach tych państwowych obchodów konkurencyjnych wobec Kościoła, no, ekipa tych czterech pancernych. To jest czas właśnie, kiedy ten serial no, bije rekordy popularności. Zaryzykuję twierdzenie, że pewnie co drugi piesek wtedy w, w Łodzi się nazywał Szarik.
W Polsce chyba nawet.
Czy on był ma- a w Polsce tak, czy on był wielki, czy on był malutki, to pewnie <laughs> był Szarik. I ta ekipa tychże czterech pancernych przyjechała i spotkała się z, z łodzianami.
Są takie filmy archiwalne, gdzie pokazane jest, że milicjanci stoją, barykadują po prostu dojście do nich, bo jest, groziło to po prostu zmaltretowaniem.
Tak, tak, tak. To oni, oni, oni parkowali tam w jednostka straży, straży pożarnej przy zachodniej, wtedy obrońców Stalingradu, ale przyjechali nie czołgiem, bo w środku miasta no to chyba by było nie za bardzo, ten czołg mógłby zdemolować jezdnię, więc przyjechali jakimś pojazdem opancerzonym, ale kołowym, nie, nie gąsienicowym. To ja jestem zdziwiony, że wcześniej na przykład była wizyta, no był koncert w hali sportowej, choćby Polanki, ale to jakoś tak w źródłach wielkiego śladu nie pozostawiło. Jeśli tak pogrzebać, to można znaleźć, że tam władza wyrażała niezadowolenie, że no młodzież nie reagowała, powiedzmy, tak jak przez nich wyobrażony standard przewidywał. Ale no to chyba zwykle tak jest, że, że władza nie jest zachwycona tym, jak tam młode pokolenie reaguje.
No tak. Młodzieżą. Tutaj też w Łodzi była chociażby niewolnica Izaura, co też wywołało ogromne poruszenie, i Walentyna Tiereszkowa.
Niewolnica Izaura to jest okres późniejszy, lat osiemdziesiątych, a Walentyna Tiereszkowa to jest ten okres, o którym pisałem. No i ona rzeczywiście, można powiedzieć, na gruncie łódzkim była fetowana w sposób klasyczny, typu jakieś spotkania w, nie wiem, w zakładach pracy, tam spotkania z władzą i tak dalej, i tak dalej, ale jest element, który tak specjalnie w okresie P R L nie był wykorzystywany. Taka impreza masowa, przejazd ulicą Piotrkowską odkrytym autem, no można powiedzieć, brakuje jeszcze tylko jakiegoś właśnie takiego piszczącego tłumu. <laughs> Gwiazda, tak? No niewątpliwie była to gwiazda tamtego czasu, pierwsza astronautka, więc ona się tutaj spotykała z, łodzi, z łodzianami. Jeśli dobrze pamiętam, była w Łodzi trzy niepełne dni. W, od drugiego dnia towarzyszył jej jeszcze sowiecki astronauta. Przy tej okazji szkoła na Żeromskiego otrzymała jej jej imię.
Żeromskiego. Mhm.
Jeśli się nie mylę, to ona nocowała w takim hotelu Urzędu Miasta na Orzeszkowej.
Mhm. Mhm.
To jest ciekawe, powiedział ten obiekt w ogóle, kto tam w tym obiekcie spał. Tak na gorąco to kojarzę Lecha Wałęsę, ale też Fidel Castro, także i teraz Tereszkowa. A o Tereszkowej krążyły opinie, że władze tak bardzo się starały, żeby ona się tam dobrze czuła. Mówimy o obiekcie, który jest na północ od Łodzi. Ona się wybrała chyba na spacer do Lasu Łagiewnickiego, to krążyły takie, no, pewnie złośliwe, powiedziałbym reakcyjne, jak to wtedy mówiono, plotki, że nawet posadzono specjalnie grzyby, żeby mogła sobie, żeby mogła no, mieć satysfakcję, że nie spaceruje bezproduktywnie. Oczywiście tu trochę z mojej strony mo- może jest przerysowane.
Ale to nie jest nieprawdopodobne.
Tak, tak, taki to był czas, że tych pozorów nie brakowało.
<laughs> A czy to prawda, że dostała w prezencie suknię ślubną, w której potem brała ślub?
Tego jakoś nie mogę potwierdzić, ale w Łodzi by mnie to nie zaskoczyło, no bo można powiedzieć, łódzki przemysł miał <laughs> potencjał, żeby suknię ślubną, nie jedną pewnie, wytworzyć na tą okazję. Choćby teraz mi się skojarzyło ze zupełnie innej beczki, ale na przykład w tym czterdziestym piątym roku, którym się interesowałem, od początku się włączył na przykład w wspieranie trwających jeszcze działań wojennych, produkował mundury, Koszule dla żołnierzy i to w ogromnych ilościach. Mimo tego właśnie bardzo szybko, że tak powiem, podjął działalność w tym kierunku. Także Tiereszkowa no, jest takim ciekawym epizodem, no, zwłaszcza z tego powodu, że do Łodzi tak zbyt wielu tych gwiazd nie przyjeżdżało, ale no generalnie do, do Polski tamtego czasu gwiazdy, nie wiem, świata, świata rozrywki nie przyjeżdżały. No, no nie przyjechali, ale no mamy jedynie, wiadomo, nie Łódź, Pałac Kultury, ekipa z Mickiem Jaggerem, tak, Rolling, Sto- Rolling Stonesi.
No żal tych Beatlesów. No. Tak, Rolling Stonesi, tak.
No, my w Łodzi musieliśmy się zadowolić chociażby aktorem Douglasem, tak, który, który, który w sześćdziesiątym szóstym roku przyjechał.
Tak. O tak, w szkole filmowej był.
No i w, zwłaszcza dla tej społeczności, bo to było takie wydarzenie no raczej za, za, zamknięte, bo te materiały zdjęciowe, które możemy oglądać, to one pokazują jego pobyt taki półoficjalny. On jeździ konno, ale jest w marynarce, byśmy <laughs> powiedzieli, więc, więc <laughs> tak, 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 więc, więc tak, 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 no więc no przyjęty był, no chyba właściwie, bo gwiazdą był, więc tutaj nie było specjalnego przerysowania, więc dobrze, że studenci tej szkoły mieli taki, taki przerywnik w swojej codziennej edukacji, a że przyjechał do tej szkoły, no to też nas nie zaskakuje, bo szkoła jedyna w Polsce i znana w świecie wtedy i dziś, tak, choć dziś ma chyba większą konkurencję, także ci, którzy w Łodzi studiowali w tej uczelni, wywarli wielki wpływ na polską kulturę, zwłaszcza no oczywiście na kulturę filmową i my w Łodzi o tym pamiętamy.
Mhm. On podobno był zaskoczony, nie spodziewał się dzikiego zachodu w szkole filmowej w Łodzi.
W, tu jeśli mi wolno powiedzieć, no jest w tym tomie tekst w czwartej części, gdzie autor analizuje właśnie Łódź pod kątem filmowym i rzecz jasna wspomina tak o szkole filmowej, ale i są te inne sfery związane z tym pojęciem Łodzi filmowej, czyli choćby wytwórnie filmowe, które tutaj działały, bo przecież największe produkcje okresu P R L-u, zwłaszcza tych pierwszych dziesięcioleci, to one powstawały w łódzkich wytwórniach.
To też ciekawe jest, jak to się wszystko łączy, bo dzisiaj szkoła Żeromskiego sto piętnaście w Parku Poniatowskiego już nie ma imienia Walentyny Tiereszkowej. Teraz jest patronem Jan Paweł drugi, a w zasadzie chyba Karol Wojtyła, ale tam był kręcony, nie wiem, czy pan profesor wie, ten najnowszy film oscarowy Strefa Interesów, który otrzymał Oscara za dźwięk i film zagraniczny o komendancie Auschwitz jest ten film. I tam były kręcone sceny w Oranienburgu. Dwa tygodnie była ekipa filmowa, więc to ta historia Łodzi się tak tutaj niesamowicie przenika. Wszystko jest ze sobą w jakiś sposób połączone, nawet jeżeli nie jest to oczywiste. Panie profesorze,
No jeszcze tu drobiazg, to Ziemia obiecana też, też kręcona, ale tu, tu, tutaj nie wiem, czy się cieszyć, czy, czy raczej się powinniśmy smucić, bo reżyser po prostu wybrał te plenery, bo miał ułatwione zadanie, że nie musiał zmieniać specjalnie scenografii.
ha, nie zaczynajmy. Tak, tak. Podobno go pytali, ile dałeś za scenografię. On mówił, że jest takie miasto. No, o ziemi obiecanej mogę bardzo długo, a mamy coraz mniej czasu. <laughs> Także przejdźmy jeszcze na chwilę do tych czasów powojennych. Taką postacią bardzo ważną dla, dla Łodzi jest Michalina Tatarkówna Majkowska. Czy możemy o niej coś więcej opowiedzieć?
Ciekawy jestem, na ile ona jest jeszcze pamiętana. Raczej jak naturalna rzecz, kolejne pokolenia mają swoich bohaterów. Wydaje się, że ta pamięć słabnie, więc na pewno jest to postać, która wpływ na Łódź wywarła. Można powiedzieć w jakiejś mierze symboliczna dla Łodzi, bo przecież no właśnie włókniarka, tak, tu nie ma cienia wątpliwości, pracowała no, na, na, na Widzewie w zakładach włókienniczych. No i specjalnie aktywna politycznie to, to, to nie była, była tam zaangażowana w strajki, których w okresie międzywojennym nie brakowało. Może też i z uwagi na wiek, bo dziewięćset ósmy rocznik, no to była jeszcze osobą bardzo młodą, ale ta jej kariera się rozwinęła w okresie P R L-u, najpierw tam w komitecie dzielnicowym, a później po zaliczeniu szkolenia w centralnej tam szkole partyjnej będzie szefem Komitetu Łódzkiego, Wojewódzkiego w, w Łodzi Partii, a następnie Łódzkiego od pięćdziesiątego piątego roku do sześćdziesiątego czwartego, czyli bardzo długo i to będzie taki, można powiedzieć, moment, że jest to chyba jedyna kobieta w kręgach tych władz politycznych ówczesnych, która zajmowała tak ważne stanowisko. Tam jeszcze oczywiście historycy potrafią komplikować. Zaraz, gdyby to ktoś usłyszał, powie, że tam w Gdańsku była pewna pani, która pełniła też podobny urząd, ale na pewno nie tak, nie tak długo i nie miała no, takiego tamta osoba wpływu jak Michalina Tatarkówna. Także ona oddziaływała na miasto, jak to z, z, z władzą bywa. Dla niektórych pozytywnie, dla tych, którzy zamieszkali na przykład w nowych tam domach na, na Widzewie, które się przypisuje jej, jej inicjatywie.
Tak, ona podobno nalegała, żeby te domy nowe miały jakiś poziom, tak? Żeby tam się lepiej żyło.
No tak, tak, tak. Ale w część na przykład studentów Uniwersytetu Łódzkiego w pięćdziesiątym szóstym roku pod koniec robiło demonstrację na Kościuszki pod siedzibą Komitetu Łódzkiego, bo byli niezadowoleni z kształtu listy wyborczej, że profesor, którego popierali, nie znalazł się na liście i trochę w sposób taki, powiedziałbym, w przypadku kobiety to niewłaściwe słowo, ale zostali potraktowani tak trochę patriarchalnie, bym powiedział. Ona powiedziała, że idźcie tam dzieci spać, my tu wiemy lepiej, kto ma być na liście wyborczej, więc studenci nie bardzo na pewno w tym momencie jej kibicowali. To się pewnie przełożyło też na pewne większą liczbę skreśleń. Także postać na pewno w naszej historii ważna i dobrze, że jest odnotowana, jest odrębna monografia poświęcona. No co prawda autora tej, tej Monografii Michaliny Tatarkówny nie ma w naszym tomie, ale w, w naszym tomie występuje i jest odnotowana tak, można powiedzieć, wprost proporcjonalnie do swoich jakichś tam zasług. Nie mogliśmy napisać o wszystkich ważnych postaciach, które się przewinęły przez dzieje Łodzi.
No właśnie.
Generalnie tak staraliśmy się, żeby to była taka historia, w której da się ludzi wychwycić, bo wydaje mi się, że, że powinniśmy właśnie wydobywać jak najwięcej postaci, nie tylko zjawiska, jakieś problemy, często takie anonimowe, ale warto tą taką, takie personalistyczne, bym powiedział, podejście zastosować i w tej naszej książce indeks nazwisk jest potężny, niektóre nazwiska będziemy przypominać, więc to jest duża szansa, że współcześni łodzianie będą mogli tam znaleźć swoich przodków, ojców, dziadków, babcie i tak dalej.
No właśnie, panie profesorze, o czym przeczytamy w czwartym tomie monografii?
Wiele rozmaitej treści, od treści politycznych, o których trochę już wspomniałem, po treści związane z taką analizą samego miasta, czyli jego przestrzeni miejskiej. Tutaj będzie, będą teksty analizujące architekturę, urbanistykę, teksty o łódzkich pomnikach, a równie dobrze kogoś może zainteresować tekst o łódzkich rzekach, na przykład jakichś ciekach, ciekach wodnych, no zresztą tych rzek specjalnie nie widać w Łodzi i tak dalej, a pani profesor Karpińska napisała ciekawy tekst i wydobywa miejsca związane z, z wodą, dzisiaj już za, zapomniane. Oczywiście są teksty dotyczące innej ważnej kwestii dla nas dziś współcześnie, czyli kwestie związane z, z rewitalizacją rozmaitych obiektów, z znaczeniem tego zjawiska. Później następują dwa, ale duże teksty dotyczące właśnie przemysłu łódzkiego. Jeden jest o tym okresie, umownie nazwijmy P R L-u, czyli do osiemdziesiątego dziewiątego roku, a drugi co po roku osiemdziesiątym dziewiątym. O i tu bym właśnie chciał powiedzieć, że ten osiemdziesiąty dziewiąty rok to mimo, że on nie jest taką sztywno wydzieloną cezurą, to w wielu tych tekstach on tam pobrzmiewa, no bo jednak ten rok osiemdziesiąty dziewiąty mniej lub bardziej wpływał, no na życie polityczne na pewno wpłynął, na życie gospodarcze, no i na rozmaite inne sfery funkcjonowania miasta, także na, na, na życie codzienne mieszkańców jak najbardziej. Wiemy, że z upadkiem przemysłu będzie się wiązać chociażby problem bezrobocia, co się siłą rzeczy musi przełożyć na obniżenie się tam poziomu życia. To była część trzecia, o której wspomniałem, czyli gospodarka, następnie część czwarta. Też uważam bardzo interesująca nauka, kultura, e, sztuka. Zaczynamy od wyższych uczelni. No tu się właśnie pojawi tekst sygnalizowany przeze mnie dotyczący tej Łodzi filmowej. Bardzo ciekawe teksty dotyczące życia kulturalnego, o łódzkiej awangardzie. Znamy sprawy z okresu międzywojennego, ale i w okresie P R L to zjawisko, zwłaszcza w końcowych latach tegoż P R L-u, było znaczące. No i ostatnia część to po prostu mieszkańcy i ich problemy. Najpierw ich, tychże mieszkańców, <laughs> trzeba było policzyć, tak więc zrobił to demograf, później charakterystyka oblicza narodowościowego i wyznaniowego i tutaj ewidentny wpływ wojny jest jak najbardziej widoczny. No co najmniej pierwsze dziesięciolecie to jakby zapełnianie pustki, tak, no bo się ta Łódź znacząco w sensie demograficznym zmniejszyła. Pierwsze dziesięciolecie to nadrabianie tych strat ludnościowych. No i później pokazywany jest ta dynamika, ta liczba mieszkańców znacząco rośnie, jednak już w okresie P R L demograf wskazuje, się rysowały zjawiska, które były powodem do zaniepokojenia. To właśnie chociażby takie szybsze procesy dotyczące na przykład tam starzenia się mieszkańców i tak dalej, i tak dalej. No jest tekst dotyczący zarobków w Łodzi, jest tekst, autor nie mógł rozwinąć skrzydeł, ale o sporcie łódzkim, więc bardzo dyplomatycznie tam pisze, żeby kibice żadnego z klubów, zwłaszcza tych największych piłkarskich, żeby nie zdemolowali nam, e, e, tak, e, mówię, nie wiem, wydawnictwa, czy, czy nie zrobili nam dywersji na promocji, powiedzmy, tomu.
Wydawnictwo.
Jest też tekst, który praktycznie ten tom domyka, z takiej, można powiedzieć, perspektywy, no pytanie, czy można mówić o Łodzi jako mieście kobiet. Także to z takiej perspektywy trochę antro, antropologicznej jest analizowane.
Pan też, pan w swoim, w swoim rozdziale też dużo miejsca poświęca strajkom, które wtedy w tamtych czasach przechodziły przez fabryki czy przez uniwersytet, bo to też jest ten sześćdziesiąty ósmy rok, czas wielkich y, strajków studenckich.
Generalnie się swego czasu interesowałem właśnie tego rodzaju zjawiskami masowymi, takimi strajkami, powiedział, oddolnymi, przez nikogo niezorganizowanymi, bo jak mamy już w roku osiemdziesiątym Solidarność, to już są inne strajki, to już można powiedzieć w znacznej mierze są to strajki trochę takie odgórne, gdzieś tam jakaś struktura kierownicza podejmuje decyzję, nie dają efektu jakieś negocjacje, prowadzimy strajk. Pisałem o strajkach w latach czterdziestych, nawet w okresie pierwszych lat pięćdziesiątych w stalinizmie rzecz nie bywała, krótkie przerwy się zdarzały, później bardzo duży strajk w pięćdziesiątym siódmym roku tramwajarzy. To jest moment, kiedy światowa prasa, czy to będzie angielskojęzyczna, czy, czy nie wiem, francuskojęzyczna, zwracała uwagę na, na Łódź. Przysyłano tutaj swoich korespondentów. Obawiano się, że w sierpniu pięćdziesiątego siódmego roku, że to jest jakby drugi etap tego, co się stało rok wcześniej w Poznaniu. Później oczywiście jest rok sześćdziesiąty ósmy, ta rewolta studencka w całej Polsce, ale nie tylko studencka, bo znów jakby to ktoś usłyszał, to powie, że starą wiedzą operuje. Dzisiaj się już mówi, że to nie tylko studenci, mówi się na przykład o, o udziale robotników i co, co jest faktem, bo jak się patrzy na przykład na liczbę zatrzymanych w demonstracjach, nie jest tak, że jest większość studentów. Studenci są w, w mniejszości. Bardziej jest to taki punkt po, pokoleniowy. Ci zatrzymani To będą także młodzi, ale ze środowiska robotniczego. Jest też środowisko to łódzkie akademickie w marcu także się buntuje w dwa duże w wiece, albo nawet, zależy jak tam liczyć, może nawet i właściwsze byłoby określenie trzy, przemarsz, demonstracja na ulicy Piotrkowskiej z Politechniki pod Bułę. dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego marca mamy krótkotrwały taki strajk w niektórych obiektach Uniwersytetu i Politechniki. Bardzo rozległe represje wobec studentów, wobec pracowników. Z tym związaną mamy tą kampanię antysemicką i wyjazdy, nie, niekoniecznie do Izraela, co najwyżej umownie możemy tak powiedzieć, są to wyjazdy po prostu z Polski, albo można nawet by powiedzieć przeciwko tej Polsce, która doprowadziła do czegoś takiego, co się wtedy stało. No i bardzo ważny strajk, żeby tutaj ekspresowo tylko o tym wspomnieć, który miał wpływ na to, co się w Polsce wydarzyło, no to właśnie strajk z lutego siedemdziesiątego pierwszego roku, strajk włókniarzy, a w zasadzie w pierwszym rzędzie włókniarek, bo one w tym przemyśle dominowały. To był strajk, który dał efekt taki, którego nie przyniosły wystąpienia z, z grudnia z, z Wybrzeża. Tam robotnicy przelali krew, ale nie wywalczyli tej wycofania tej fatalnej w skutkach podwyżki cen. Łódzcy robotnicy, łódzkie robotnicy swoją determinacją i wyciągnięciem wniosku z tego, co się wydarzyło na Wybrzeżu. Na Wybrzeżu demonstracje na ulicach. Dało to władzy możliwość no, siłowego rozpędzenia tych demonstracji, polała się krew. W Łodzi się bardzo szybko nauczono, że z władzą się na ulicy nie wygra. Są strajki okupacyjne. Na swoim terenie robotnicy czują się pewniej. Nowa ekipa już ta gierkowska sobie uświadomiła, że trzeba podjąć decyzje pewne polityczne, jeśli się chce ten strajk zlikwidować. Nie można było dać tylko pracownikom z Łodzi podwyżki, bo zaczną strajkować inni. Groźba strajku generalnego nawet w skali Polski była, zdecydowano się na ustąpienie właśnie generalne. Od pierwszego marca wycofano się z tych fatalnych w skutkach podwyżek cen. Także tutaj ten łódzki bunt dopełnia ten grudzień i przynosi to zwycięstwo, które się tamtym nie udało. Także Łódź interesowała wtedy także świat. Są teksty, można znaleźć informacje, że jak najbardziej na przykład C I A się interesowało tym, co się wtedy w Łodzi działo.
Też jest taki okres, gdzie już są robione zdjęcia i filmy, więc można jeszcze zobaczyć, jak te strajki rzeczywiście wyglądały. Panie profesorze, musimy kończyć. Na sam koniec.
Od razu Państwu mówię, nie wyczerpaliśmy tematu, które, o których Pan pisał. To jest niemożliwe, żeby w ciągu pół godziny obgadać sobie, omówić tak długą historię Łodzi. Kiedy możemy się spodziewać czwartego tomu? Kiedy premiera?
Według mojej naj, najlepszej wiedzy to jest dziewiętnastego lipca, ale teraz to już jest wszystko w rękach wydawnictwa, to, to już trzeba będzie koleżanki, kolegów z, z wydawnictwa zapytać. Czekamy wszyscy na ten finał, bo jest to ukoronowanie no, naszej pracy, która trochę już trwała, bo przymiarki, to jeśli ja dobrze pamiętam, były w roku dwudziestym, dwudziestym pierwszym, więc no teraz dochodzimy do finału i mam nadzieję, że tom wzbudzi zainteresowanie łodzian, tak jak i poprzednie, no i że będziemy mieć powód do zadowolenia, do radości.
Jestem o tym przekonana. Bardzo dziękujemy za całą pracę i za dzisiejszą rozmowę. A Państwa zachęcamy do tego, żeby słuchać podcastu, czytać monografię i być z nami dziewiętnastego lipca w Muzeum Miasta Łodzi w Pałacu Poznańskich. Wszystkie informacje będą na stronie wydawnictwa Uniwersytetu Łódzkiego. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Premiera czwartego tomu monografii Łodzi odbędzie się dziewiętnastego lipca o godzinie siedemnastej w Muzeum Miasta Łodzi. Zapraszamy Państwa serdecznie, a trzydziestego lipca kolejna rozmowa, tym razem o architekturze miasta po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym porozmawiam z Błażejem Ciarkowskim.